Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. Z góry przepraszam, że tak długo mnie nie było i ciągle były te excuses, że a nie mogę, tu jestem zajęta i tak dalej, ale końcówka roku jest bardzo, bardzo ważna i tutaj jeżeli ktoś pracuje właśnie w retail, to wie, że to jest taki bardzo gorący okres, ciągle coś mi wypadało, ciągle miałam jakieś spotkania i ciągle, ciągle, ciągle próbowałam coś dla Was nagrać, ale nie wyszło. Także zaczynając ten odcinek o moich ulubieńcach roku 2019, bo mamy już 2020, wspaniała liczba i życzę Wam wszystkiego magicznego w tym nowym roku, żebyście spełnili swoje najskrytsze marzenia. I myślę, że warto się zabrać zaraz na początku, żeby te marzenia właśnie spełnić. <clears throat> Ja mam te swoje i po trochu, po trochu jakby zaczynam je spełniać, ale to powiem na końcu. Tak jak powiedziałam, dzisiejszy odcinek będzie o ulubieńcach roku 2019, rzeczy, które używam, które sumiennie używam, które Wam bardzo gorąco polecam. Pogrupowałam sobie je tutaj tak, jak się używa, czyli mycie, tutaj tonizacja, później jakieś serum, czy maska, czy jakieś rzeczy dodatkowe, a więc zaczynamy. <clears throat> Pierwszą rzecz, ja Wam już pokazywałam wielokrotnie, to jest Estee Lauder Perfectly Clean. To jest moje, słuchajcie, ta seria jest bardzo rozbudowana, ale ja uwielbiam właśnie tą rzecz, to jest taki 3 w 1, czyli to jest taki zarówno cleanser, jak i toner, jak i make-up remover, czyli usuwający wszystko z twarzy. Jeżeli ktoś używa właśnie mocno kryjących podkładów, tak jak ja, aczkolwiek to różnie ze mną bywa, one bardzo ładnie po 25 sekundach, jak je nałożymy, później spłuczemy, zmywa ewidentnie wszystko. Ale ja zalecam jeszcze używanie też jakiegoś innego lotionu albo płynu micelarnego po tym, bo nie zawadzi, jak dokładnie oczyścimy tą twarz. <clears throat> Następną rzeczą, którą ja nie wiem, czy Wam pokazywałam, bo dawno mnie nie było i pewne rzeczy mogły mi wyjść z głowy. Ja kupiłam taką wielką butlą, a to jest naprawdę, słuchajcie, bestseller Radiant Energy Lotion z Estee Lauder z starej linii Renutritious. To jest wielka butla, teraz jest ten lotion troszkę zmieniony, jest dodany tam esencja z pomegranate, natomiast obydwa bardzo silnie nawilżają, energizują buzię i są do każdego rodzaju skóry. Chińczycy bardzo, bardzo polecają i Chińczycy uwielbiają całą tą linię. Ona jest tak energizująca, tak tonizująca, że spróbujcie, jeżeli jest w Polsce, naprawdę, słuchajcie, ta twarz aż żyje czasem, nawet nie chcemy tu używać po tym moisturizer i żadnego nawilżacza, ale oczywiście trzeba, ale naprawdę daje takiego kopa energetycznego każdej skórze.
To jest butla, słuchajcie, ja ją długo stosuję rano i wieczorem, a zazwyczaj rano nie mogę bez tego wyjść, czyli po umyciu buzi bierzemy sobie taką pompkę, tu, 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 dookoła buzi i następnie możemy tu położyć serum albo krem od razu. <clears throat> Następną rzeczą, którą Wam polecam, bez której żyć nie mogę i niestety mój mąż mi podbiera, to jest Renutriv Estee Lauder z serii Renutriv Ultimate Lift Regenerating Youth Serum. Słuchajcie, to jest serum wysokopółkowe, to jest serum, które kosztuje 270 funtów, jak pamiętam. Jest dość wydajne, takie specjalne, jak widzicie, to kapsułki, nie wiem, czy widać. I ono po prostu energizuje buzię, tak stymuluje kolagen, daje tu też taki lift, ale to jest lift, nieprawdziwy lift, że ta buzia jest bardzo ściągnięta, ale po prostu tu stymuluje, żeby ta buzia była bardziej taka jędrna. Ja to bardzo lubię, jest troszeczkę takie tłustawe, ale ta tłustość zaraz zanika. Natomiast naprawdę fajnie buzia potem wygląda. Ja jeszcze bardzo chętnie sięgam po linię Renutriv Estee Lauder Ultimate Diamond. Natomiast stamtąd to serum jest dwufazowe. Ja może omówię je też, ale generalnie na razie skupiam się na tym, bo bardzo je lubię. <clears throat> Tutaj z dodatkowej pielęgnacji najlepszą rzeczą, którą odkryłam i czasem używam jako krem nocny, tak, krem nocny, to jest z serii La Mer The Lifting and Firming Mask. To jest maska bardzo treściwa, która powinna być nakładana pędzlem. Widzicie, sporo ją zużyłam, pięknie pachnie. Nakładamy ją na twarz. Ja zostawiam ją przez noc, żeby ta buzia ładnie tu zliftingowała się i wygodziła. Jest cudowny, naprawdę cudowna, aksamitna cera rano. Ale możecie używać, tak jak mówię, jako maskę. Następną rzeczą, jeśli macie bardzo przesuszoną, wrażliwą skórę i szukacie takiej pomocy, bardzo chętnie, zwłaszcza teraz jest okres grzewczy, kiedy te pogody w Polsce chyba jest śnieg nawet, także no nieciekawie, wiatr i zawieje. Velvet Nourishing Cream to jest z safranem. To jest świetne. Kiedyś omawiałam i chyba znajdziecie w moim odcinku właśnie ten krem, omówienie go. To jest bardzo tłusty krem, który polecam bardzo odwodnionym, suchym skórom. Próbuję go otworzyć, ale tutaj nie za ładnie pachnie. Słuchajcie, ja nie lubię tak męsko, troszkę kolońsko. Nie pasuje mi ten zapach, ale jest bardzo dobry. W sensie, jeżeli macie takie obszary suchej skóry, chcecie zlikwidować, to polecam chociażby na noc używanie tego kremu.
I słuchajcie, jeśli chodzi o ciało, wysuszone ciało, oprócz La Mera, ja znowu powróciłam, dostałam to na gwiazdkę, z serii właśnie Soap and Glory, on jest tylko chyba w Anglii dostępny, pachnie jak Coco Mademoiselle, pięknie nawilża, to jest aloe vera, jest migdałowy olej, shea butter, gliceryna, która musi być, jest też mnóstwo witamin i naprawdę ciało jest bardzo, bardzo takie gładkie. Ja bym powiedziała, jeżeli ktoś ma jeszcze taką nierówną tą tkankę, to on pięknie też wygładza. Nie jest to antycelulitowy krem, ale właśnie daje takie wrażenie troszkę. I słuchajcie, jeśli chodzi o perfumy, moim ulubieńcem jest nadal Miss Dior Bouquet, ale oczywiście bez tego nie mogę żyć. Tom Ford Fleur de Portofino. Po prostu słuchajcie, to jest unisex, ale ja nie wiem, jak tylko się nim psiknę, to mam super dzień. Bardzo ładnie trzyma się, to jest taki all over body, czyli na całe ciało, ale po prostu no genialny, genialny, ja polecam ze względu na takie odświeżenie, na taką mgiełkę pozytywną, którą zostawia na ciele. Jeśli chodzi o makijaż, szybko wezmę, słuchajcie, to są rzeczy, bez których ja nie mogę wyjść. Na takie touch-up, na takie właśnie gdzieś idziemy, nie chcemy dużo kosmetyków. Ten puder z Double Wear, ja używam tu Buff, nie wiem, czy nie powinnam Dawn, z tą gąbeczką, przepraszam za stan tej gąbeczki, ale ja ciągle używam. Na takie fajny finish, na takie właśnie wykończenie matowe, gdzie się świecimy, albo na przykład, żeby dłużej ten podkład się utrzymywał, to właśnie to. No i z serii limitowanej, ja nie wiem, jej już chyba nie ma. To jest, ja mam kolor Bronze Goddess number 3, to jest Mirage, przepraszam, mój ulubiony rozświetlacz i bronzer, który nakładam i buzia pięknie wygląda. Ja sobie jeszcze dodatkowo chyba zapomniałam, ale nakładam też, tu możecie widzieć Anastasia Beverly Hills highlighter, bo ja lubię. O, mam włosa, przepraszam. No i słuchajcie, moje nowe odkrycie to jest chyba z serii limitowanej paletka właśnie Bobbi Brown. Bardzo lubię, wiecie, że w okresie świąt, taki Christmas time i właśnie Bożego Narodzenia, wszystkie te cienie takie właśnie z takim shimmerem ja po prostu uwielbiam. I to jest coś, co używałam nagminnie. Mam dzisiaj też połączone ze Estee Lauder. Bardzo fajna paletka cieni, ona się nazywa Modern Drama Eye Palette z Bobbi Brown.
I ostatnią rzeczą, pomadka, którą mam dzisiaj, jest to pomadka, krwista pomadka Tom Forda. Ona się nazywa Jasmin Rouge 75 z podstawowej kolekcji i do tego fantastyczne lip linery, które zużywam z Estee Lauder. Obok Maca są to moje ulubione lip linery, nigdy raczej nie używam lip linerów. Teraz, żeby zwłaszcza te pomadki, które są takie czerwone, nie wychodziły poza obszar, bardzo dobrze jest. No właśnie, zrobić sobie taką krawędź. Słuchajcie, i to wszystko, co dzisiaj przygotowałam, to jest bardzo szybki odcinek. I myślę, że będzie zaraz następny, właśnie może o tym kosmetykach, które nie przypadły mi do gustu i które mnie trochę zawiodły, a są takie, mimo że wybieram właśnie raczej niespontanicznie już, a z takim rozsądkiem. I to tyle na dzisiaj. Tak jak powiedziałam, życzę Wam fantastycznego nowego roku. Mam nadzieję, że zaczęliście je bardzo dobrze. Ja postaram się Wam pokazać wkrótce też nowości, które wyjdą z Estee Lauder, a którym jestem jedną nowością bardzo zachwycona i nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie na rynek. Do zobaczenia, pa pa.